Cześć, ja jestem Marcin Ziąbek i witam Cię w pierwszym odcinku kursu tworzenia gier. Zapraszam. Jeżeli oglądasz ten film, oznacza to, że chcesz tworzyć gry. Nie masz jednak żadnego doświadczenia. Dlatego w tym kursie zaprezentuję Ci wszystkie najważniejsze podstawy, które będziesz mógł wykorzystać w tworzeniu gier. Prawdopodobnie najlepszym środowiskiem dla Ciebie będzie Unity, gdyż łączy ono zarówno te zaawansowane, jak i podstawowe aspekty tworzenia gier. Poznasz wszystkie podstawowe kwestie, które pozwolą Ci rozpędzić się oraz kontynuować dalej swoją przygodę. W trakcie tego kursu stworzymy grę, która połączy dwa najważniejsze aspekty z innych produkcji. Pierwszą kwestią będzie poruszanie się kulą w grze Balance. Tutaj chodzi o to, aby tak manewrować naszą kulą, aby nie spadła ona z planszy i dotarła do samego jej końca. Plansze mogą być oczywiście bardzo rozbudowane, my jednak skupimy się na elementach najważniejszych. Tak będzie wyglądało poruszanie się gracza. Natomiast kwestia związana z poziomami będzie swoją tematyką czerpała z gry Little Big Planet. Tutaj przedstawiłem Ci screen z wersji mobilnej na PlayStation Portable, gdzie znacznie lepiej widać kwestię, którą chcę omówić. W naszej grze wprowadzimy element trójwymiarowy, a więc gracz będzie mógł poruszać się w różnych kierunkach, ale również przełączać się pomiędzy poziomem bliższym oraz dalszym od kamery. Dzięki temu istnieje możliwość stworzenia naprawdę wielu kombinacji logicznych, a także zwiększenia poziomu zaawansowania całej gry. A jak całość będzie wyglądać? No cóż, tutaj posłużymy się tak zwanym flat designem, czyli będziemy starać się osiągnąć jak najlepszy efekt wizualny, ale jednocześnie użyjemy praktycznie jedynie samych barw, nie będziemy używali żadnych tekstur. Ja pozwoliłem już sobie przeprowadzić prostą symulację takiej gry, stworzyłem jej podstawy i jak widzisz, tak będzie się całość prezentowała. Gracz będzie poruszał się kulą, która będzie następnie mogła poruszać się w lewo i w prawo, a także przełączać pomiędzy poziomami. Dodatkowo zaimplementujemy takie oto kryształy, dzięki czemu głównym celem gracza będzie nie tyle przetrwać, ale zdobyć wszystkie takie kryształy, a zdobycie wszystkich będzie oczywiście kończyło poziom. Aby nie było tak łatwo, wprowadzimy również różne przeszkadzajki, których dotknięcie będzie powodowało zresetowanie całego poziomu, zaś dynamiki do gry doda fizyka.
Dodamy takie oto sześciany, które będzie można przepychać, a to następnie wykorzystywać w inny sposób, na przykład na płytki naciskowe, czy na przykład torować sobie drogę poprzez takie oto kolce. No dobrze, wiesz już, czego się spodziewać. Wspomnę jedynie, że odcinek będzie miał od 10 do 15 odcinków publikowanych prawdopodobnie w każdym tygodniu. Ja sam nie mam zbyt dużego doświadczenia w nagrywaniu takich oto poradników, więc musisz mi wybaczyć wszystkie ewentualne błędy oraz niedociągnięcia. Mam nadzieję, że całość będzie wyglądała coraz lepiej z każdym kolejnym odcinkiem. A jak rozpocząć całą przygodę? Cóż, wystarczy wejść na oficjalną stronę Unity, nacisnąć przycisk Get Unity 5. Jak widzisz, mamy tutaj dwie dostępne licencje. Licencję dla użytkownika domowego oraz licencję dla profesjonalisty. Jest dość spora różnica pomiędzy tymi dwoma wersjami. Wersja darmowa, którą będziemy używać, jest dość okrojona z różnych funkcji, jednak sama pozwala na stworzenie prostej gry trójwymiarowej, prostej gry dwuwymiarowej, skompilowanie całego projektu zarówno na komputery, jak i na telefony. Także pomimo tego, że ta wersja jest bardzo okrojona, powinna nam wystarczyć. Teraz jedynie należy pobrać całe środowisko, naciskając na ten oto przycisk downloadu, a następnie uruchomić sam instalator. Sam proces instalacji może troszeczkę potrwać, gdyż oprócz środowiska oraz ekosystemu Unity zostanie ściągnięty program Visual Studio, który nie tak dawno temu stał się oficjalnym środowiskiem programistycznym dla ekosystemu Unity. Podczas pierwszego uruchomienia środowiska Unity będziesz musiał się zalogować. Aby utworzyć konto, wystarczy nacisnąć na przycisk Create One, a następnie wypełnić odpowiedni formularz. Kolejnym krokiem będzie zalogowanie się, a także akceptacja warunków licencyjnych. Podczas wyboru wersji środowiska proszę Cię, abyś wybrał wersję podstawową, czyli tą darmową. Jak już to uczynisz, będziesz mógł przejść do stworzenia nowego projektu. Naciśnijmy New Project. Teraz nadajmy nazwę naszemu projektowi, na przykład kurs tworzenia gier. Możemy tutaj wybrać, jakiego typu będzie gra. Nas interesuje oczywiście wersja trójwymiarowa. Ostatnią kwestią jest naciśnięcie przycisku Create Project. W tym momencie środowisko Unity przygotuje wszystkie potrzebne pliki oraz otworzy edytor.
Poznajmy więc samo środowisko oraz opcje, które będziemy mogli użytkować. Po lewej stronie na górze mamy przyciski umożliwiające nawigację po podglądzie sceny, a także edytowanie poszczególnych obiektów. Poniżej mamy listę obiektów znajdujących się na scenie, czyli na aktualnej planszy gry. W tym momencie mamy dwa takie obiekty, kamerę oraz światło kierunkowe. Jeszcze poniżej mamy zasobnik, w którym będą znajdowały się wszystkie zasoby związane z projektem. To tutaj będziesz mógł odnaleźć tekstury, modele trójwymiarowe, muzykę, dźwięki, skrypty programistyczne itd., itd. Po prawej stronie znajduje się inspektor. W tym momencie jest on pusty, jednak po wybraniu dowolnego obiektu na scenie będzie on prezentował szczegółowe informacje na temat danego projektu. Przede wszystkim informuje o aktualnym położeniu, rotacji czy skali danego obiektu, a także ukazuje szczegółowe komponenty związane z obiektem. W tym przypadku zaznaczyłem kamerę, dlatego pokazuję komponent kamera. A w związku z tym komponentem również mamy dostęp do dodatkowych opcji. Zaznaczając na przykład światło, zobaczymy komponent światła. Możemy na przykład zmienić jego barwę, czy na przykład intensywność. Na samym środku zaś widzimy podgląd sceny. To tutaj możemy przemieszczać się, a także edytować całą naszą grę. Kilka słów o poruszaniu się. Lewym przyciskiem myszy możesz zaznaczać poszczególne obiekty. Naciskając środkowy przycisk myszy oraz poruszając myszką, poruszamy się w zadanej płaszczyźnie projekcji. Naciskając prawy przycisk myszy, możesz obracać naszą kamerę. Tyle wystarczy, aby dość swobodnie poruszać się po całej scenie. Naciskając tutaj na drugą zakładkę Game, możesz zobaczyć, jak nasza gra będzie prezentowała się w rzeczywistości. Jest to taka prosta symulacja. Jak widzisz, aktualnie nie za wiele widać. Dodajmy więc pierwszy prawdziwy obiekt do naszej gry, a będzie nim sześcian. W tym celu w zakładce Game Object utwórzmy nowy obiekt, w tym przypadku sześcian. Pojawi się on na naszej scenie, a także jeżeli włączymy podgląd, również się pojawi tutaj na górze. No właśnie, przenieśmy go na sam środek. W tym celu zaznaczamy go oraz w zakładce Transform Position wpisujemy na przykład 0.
Punkt zerowy jest punktem charakterystycznym, z którego bardzo wygodnie przenosić poszczególne obiekty, dlatego ja proponuję właśnie tutaj przenieść nasz sześcian. Zobaczmy teraz, jak wygląda całość naszej gry. Cóż, widać sześcian, jednak jest on dosyć mały, widać praktycznie tylko jedną ścianę, dlatego najpierw go powiększymy. W zakładce Scale możemy wpisać odpowiednie wartości. Natomiast aby go obrócić, możemy oczywiście tutaj wpisać odpowiednie liczby, ale dla uproszczenia skorzystajmy z odpowiedniego narzędzia. Znajduje się ono tutaj pod tym przyciskiem. Widać, że mamy opcję teraz takiego przeciągania wzdłuż sfery. Naciskając na taką opcję możemy obrócić nasz sześcian tak, jak jest nam teraz najwygodniej. Zwiększymy go również troszeczkę, tak aby stanowił taką prostą platformę. Zobaczymy, jak to wygląda w naszej grze. Naciśnijmy przycisk symulacji. Jak widać, nasz prostopadłościan jest dość spory, możemy go troszeczkę odchudzić, a także spróbujemy dodać do niego kolor. Aby go odchudzić, to musimy na tą oto oś zieloną cisnąć oraz przeciągnąć idealnie. Natomiast aby nadać mu kolor, musimy utworzyć dodatkowy materiał. Tworzenie materiału jest bardzo proste. Tutaj w zakładce zasobów naciskamy na prawym przyciskiem, następnie Create Material. Nadajmy mu nazwę, na przykład Cube. I jak na niego naciśniemy po prawej stronie w inspektorze, możemy go edytować. W tym momencie interesuje nas jedynie kolor, przypisano to właściwości albedo. Możemy zmienić go na przykład na taki oto pomarańczowy. OK. A jak już mamy wybrany kolor, wystarczy przeciągnąć nasz materiał na zadany obiekt, wtedy zostanie on automatycznie przypisany. No dobrze, mamy już jeden sześcian, zróbmy teraz dokładnie to samo, aby dodać drugi. Możemy oczywiście posłużyć się zakładką Game Object Cube, ale my po prostu powielimy aktualny prostopadłościan. W tym celu zaznaczmy go, klikając na niego i naciśnijmy kombinację Ctrl D. W tym momencie, jak widać, utworzona została kopia. Przełączmy się więc na tryb poruszania obiektu, tym oto przyciskiem, i teraz możemy poruszać go wzdłuż osi. Dobrze? Proponuję, aby go obrócić, a następnie powiększyć. Na sam koniec możemy go troszeczkę obniżyć. Zobaczmy, jak całość wygląda w podglądzie gry. Jak widać, mamy nasz prostopadłościan, natomiast zaraz poniżej jest ten drugi. Widać niestety dość mało, dlatego oddalimy teraz kamerę.
W tym celu musimy zaznaczyć naszą kamerę i ją troszeczkę oddalić. Proponuję również ją obrócić, aby poglądać na sam środek sceny. Aby rozbudować bardziej scenę, proponuję utworzyć nowy materiał i przypisać go naszemu podłożu. Prawy przycisk myszy, Create Material, na przykład podłoże. Nadajmy mu jakiś kolor, na przykład brązowy. OK. I tym razem metodą przeciągnij i upuść nadajemy nasz materiał nowemu prostopadłościanowi. Uruchommy grę. Jak widać, mamy na scenie dwa prostopadłościany, ale nic szczególnego się nie dzieje. No właśnie, nic się nie dzieje, dodajmy więc troszeczkę dynamiki. W tym celu utworzymy kulę, która następnie będzie spadać, poruszać się po naszych prostopadłościanach. W tym celu w zakładce Game Object, 3D Object tworzymy sferę. Sferę tą proponuję przenieść na sam środek naszej sceny, a następnie za pomocą wcześniej poznanych opcji poruszania obiektami proponuję ją przenieść nad ten oto prostopadłościan, może teraz troszeczkę ku górze. Dodajmy też nowy materiał w naszej sferze, na przykład niech to będzie kolor czerwony. W tym celu tworzymy nowy materiał, wybierzmy kolor czerwony i nadajmy go naszej sferze. Gdy uruchomimy grę, zobaczymy całość kompozycji, jednak nic się jeszcze nie dzieje. Musimy powiedzieć środowisku Unity, aby traktował naszą sferę jako obiekt fizyczny i przeprowadzał dla niej odpowiednie fizyczne obliczenia. Będą one związane z działaniem sił, w tym przypadku grawitacji. Nasza kula będzie spadała, następnie odbije się od prostopadłościanów i będzie się po nich toczyć. Zaznaczmy więc naszą sferę, a następnie dodajmy do niej komponent Rigid Body, który dosłownie poinformuje silnik Unity, że jest to obiekt fizyczny. Komponent Physics Rigid Body. Jak widać w inspektorze, nasza sfera posiada teraz nowy komponent. Możemy tutaj określić m.in. masę, a także wpływ grawitacji. I tyle już wystarczy, aby uruchomić całość grę. Włączmy więc symulację. Jak widać, kula spada, następnie odbija się i toczy. I to już jest wszystko, co chciałbym zrealizować w tym odcinku tego poradnika. Jako zadanie domowe proponuję utworzyć znacznie więcej obiektów, przypisać im dodatkowe materiały, być może nawet utworzyć więcej kul, aby mogły jednocześnie spadać z naszej sceny. Ciekawym pomysłem byłoby również takie pokierowanie kulami, aby reagowały pomiędzy sobą, czyli na przykład jedna kula uderzyła o drugą i tak dalej, i tak dalej. To jednak zostawiam Tobie, drogi widzu. Ja tymczasem kończę. Dziękuję Ci za oglądnięcie tego materiału. Zapraszam do kolejnego odcinka już za tydzień. Trzymaj się i cześć.